Dobra i smutna wiadomość z Bnina pod Poznaniem dotyczy narodzin szczeniaków rasy flat coated retriever. Na świat przyszło trzynaście szczeniaków, niestety ich matka nie przeżyła. Opiekę nad psiakami przejęła ich właścicielka, ale to nie jest tak łatwa praca. Poszukiwani są wolontariusze, którzy chcieliby pomóc w opiece.
Od dwóch dni dla tych szczeniaków matką i opiekunką jest Ilona Rybak-Włoch. Psiaki zostały same, bo matka nie przeżyła wyczerpującego porodu.
Poród wyglądał przez cesarskie cięcie. Spodziewaliśmy się miotu sześciu, maksymalnie siedmiu szczeniąt, a Sia nosiła w sobie dużą niespodziankę z tego względu, że miała ich trzynaście.
Szczeniaki karmione są mlekiem zastępczym, ale nakarmienie ich zajmuje kilka godzin, bo po zakończeniu karmienia ostatniego szczeniaka okazuje się, że pierwszy znów jest głodny.
Nie jesteśmy w stanie fizycznie być dwadzieścia cztery godziny na dobę wykarmić trzynastkę. trzynaście psów karmi się dwie godziny, a po dwóch godzinach zaczynamy na nowo karmienie.
Matka szczeniaków, Sia, od najmłodszych lat pracowała z dziećmi autystycznymi. Ojciec, Zulus, jest psem tropiącym w Ochotniczej Straży Pożarnej w Gdańsku.
Ze względu na pochodzenie rodziców, ze względu na historię rodziców, szczeniaki miały przynajmniej częściowo pozostać u nas i miały być szkolone jako psy pracujące dla dzieci z niepełnosprawnościami, głównie z autyzmem.
Matczyną opiekę nad trzynastoma szczeniakami roztoczyła Sunia, którą przygarnięto ze schroniska w Ostrowie Wielkopolskim. Ale ona niestety nie ma pokarmu, dlatego Ilona Rybak-Włoch poszukuje wolontariuszy, którzy pomogą w karmieniu małych psów, by dać maluchom szansę na przeżycie.
Cztery psy, znaczy trzy psy flaty.